Dojechaliśmy, jesteśmy na sąsiedniej wyspie, za mną jest ten słynny hotel Atlantis. Jest tutaj obrzydliwie bogato, powiem wam, żeby przekroczyć most, dostać się na wyspę, trzeba było uiścić opłatę w wysokości 2 dolary, zapłacił to taksówkarz, ale powiem wam, że wygląda to wszystko obłędnie, zupełnie inaczej, widać, że tu jest dużo, dużo sosu. Chodźcie, zobaczymy hotel. Tak to wygląda, to są te hotele właśnie w tej, to jedziemy teraz przez most na drugą stronę, na kolejną wyspę, to jest Paradise Island. Zobaczcie, tam są zaparkowane te olbrzymie cruzy, a tu są te hotele z widokiem bezpośrednio na wodę. No mega to wygląda. Szkoda, że tego tak dobrze nie widzicie przez te barierki, ale petarda.
Ale nie ten, ale inne, nie? Island.
A, different island, yeah. To jest inna wyspa, nie? Jest po prostu przedzielona mostem. O, cool. Musimy przejechać tędy.
Wiesz co, jak będzie, zaraz jak będziemy zwiedzać wyspę.
A. Yo, what is up?
I come to paradise now, so I ain't talk about paradise, man.
Paradise! This is paradise indeed.
Beautiful scenery.
Dobra, zapłaciliśmy, how was it, $2?
You know.
A, jest tutaj opłata 2 dolary za przekroczenie <laughs> mostu i wjazd na drugą wyspę, ale wygląda na to, że tutaj się po prostu troszeczkę więcej dzieje, ale to są sami turyści. Chodźcie, zobaczymy hotel. Cartier droższy. Tak. Pierwsze co, chłopaki wbijają do salonu Rolexa, bo mają dużo siana do wydania. Może jakiś prezent dla Natalii albo Ani. Hello? Nurki. Trafiliśmy parę w tym kasynie, a teraz przyszliśmy wydać coś na zakupach. Fajne zegarki Gucci ze zintegrowaną bransoletą, a to już wiecie, że ja jestem fanem zegarków. I tak samo jak oglądaliśmy sobie rolki, i tak samo jak oglądaliśmy sobie tak hojery, teraz oglądamy sobie Gucci. Wyglądają bardzo fajnie. A pan co nam powie? I want to ask you about the price of these beautiful Gucci watches. Doesn't matter actually, the bracelet one.
This is for woman?
And this one for a woman, lady one. I'm wondering what the price is.
This one here, 1,105.
Ile?
1000 Yeah.
Damski.
Yeah.
Kupujemy Gucci'ego.
Kamil, dobrze ci w kasynie poszło, może nam też coś kupisz. <laughs>
O, fajny. Ale za mały.
He's too fat. Here comes też. Wiesz to, chłopie.
Nie kuś.
Wiesz, co lecimy, jesteśmy na Bahamach.
Nie biorę sobie. How much?
To lubię właśnie. To wszystko dzięki waszym donatom, dzięki. Is it gold, right? Ale jest pozłacone będzie.
Ile?
So this one is 1745.
Ile?
A 7000.
1745.
Dobra, 1000.
Albo rubo, albo wcale, biera obydwa.
Bierze, he's taking both.
A drugi 7000 czy 1700?
Nie, chyba 1700.
1400, 1700, nie? Jakoś tak, nie?
A to bierzesz ze złotą tarczą? Nie, złoto kosztuje ile?
7000.
Hey, sorry, the gold one is 7000 or 17?
That one is 1745.
A, 7. A, 1700.
1700.
Tak.
Złote, nie?
Okay, so he prefer this one.
To pozłacane. Niech wyciągnie, zobaczymy jeszcze.
No.
No, bo nie, no. I kupiłem sobie zegarek z Gucci, ale żeby nie było tak dobrze, dziubek, sobie też kupiłem, nie? Będziemy mieli obydwa takie same. Kocham cię, Natala. Dzięki. Mniejsze pakować sobie, nie?
Do you have smaller bag?
If I
Smaller bag, do you have or... Spytaj się, czy ma mniejszą torbę.
Zęda ci nie stresowo.
I rękę sobie podajcie.
Paweł, zrobisz zdjęcie? Tam jest morze, tutaj mamy ten park wodny, super widoki, można popływać, rewelacja. Coś pięknego, naprawdę powiem wam, mega fajny hotel. Gucci! Słuchajcie, jesteśmy teraz w Marinie, tutaj mega fajne jachty, wyszliśmy z hotelu Atlantis, cały czas kręcimy się po jego terenie, no powiem wam, jest tutaj obłędnie bogato, duże kasyno, ludzie wydają kupę siana, same butiki z luksusowymi markami, a to jest hotel. Do paru miejsc próbowaliśmy się wbić, ale wejście było tylko dla gości hotelowych, oczywiście dla nas jest ono niedostępne, bo jesteśmy tutaj jeszcze godzinę i się zwijamy. Natomiast można sobie pooglądać, robi to wszystko bardzo fajne wrażenie. No i zobaczcie sami.
Nie. Chyba Kuba, wiesz?
Po prostu obrzydliwe bogactwo. Fajnie, ludzie po prostu tak żyją i bardzo fajnie jest to sobie poglądać. Zobaczcie, jak wygląda hotel z oddali. Wow. We are from Poland and we met the owner of this yacht. It looks beautiful.
Not the owner.
You're not the owner, okay.
No.
May you say a few words about this vehicle? I mean, it looks amazing.
It's a 76-foot Viking, sport fish boat, and so these guys
Okay. Does it stay here for most of the year or it's traveling?
just a couple of months and then go back to the Gulf of Mexico, to Orange Beach, Alabama.
Okay. Awesome. It looks beautiful. How much is it worth it?
Depends. I don't know how much this one's worth exactly, but you could probably buy something similar to it, $4 or $5 million maybe.
Okay, cool. It's beautiful, really.
So thank you.
Okay, thank you so much. Have a nice day.
Yep, you too.
No tak wygląda jacht, który według tego pana jest warty, jeśli dobrze słyszałem, 4-5 milionów dolarów. Wow.
Wybierajcie wy, bo kawa to jest dla mnie.
Jesteśmy w czymś, co się nazywa Marina Village, czyli taka wioska tutaj położona nad mariną. Przed chwilą szliśmy dołem, tam gdzie są jachty i nie szło przejść na górę, ale strasznie chce nam się pić kawy i pina colady, także co, idziemy tu na kawę? Czy nie?
A ty zjeść w Starbucksie chyba nie zjemy niczego, nie?
Szczerze mówiąc, nie wiem, ja nie jestem aż tak głodny, nie? Moglibyśmy poczekać nawet do Miami. Ty głodny?
No coś się dziobna, nie?
Mi zależy na piciu, jestem odwodniony strasznie. Ja. Sip, sip, coś do picia.
Lobster kolejny.
Dobra, bierz krewetki, coś do...
O, do you have this burger? Good, good burger? Chcesz burgera? A ty krewetki?
Ja, krewetki?
Okej. Two shrimps and one burger.
A coś do picia bierzesz? Weź coś do picia, jeszcze ja skoczę po kawę tam idę. Do Starbucksa. Po kawkę skoczyliśmy do Starbucksa, bo zdziwicie się, ale w naprawdę niewielu knajpach, restauracjach czy pubach mają do picia kawę jako taką. Tylko w tych specjalizujących się w kawie, co jest dla mnie dosyć dziwne. Ale trzy duże latte i jedziemy z tematem. Słuchajcie, jesteśmy na Bahamach, na Paradise Island. Taki zestaw porcja krewetek grillowanych kosztuje 18 dolarów. To jest dużo czy mało? Życzę wam świetnej zabawy, trzymajcie się, pozdrawiam.
Tyle nie nakręcę. I tu barierki trochę przeszkadzają.
No, słabo było widać, jak nagrywałem też, a patrz, ten cruise tam stoją, nie? Ale świetnie to wygląda, nie?
Wracamy z wyspy. Tam widać, co minęliśmy, ale widzisz, tam są jakieś domy po drugiej stronie.
Tam jaka druga estakada jest. Okej, cool. Ja?
Jak było na Bahamach, Filip?
Thank you.
Jak było na Bahamach?
Fantastycznie. <laughs> Polecam każdemu. Błękitna woda, dużo taniego jedzenia. Czego chcieć więcej? Trzymajcie się i lećcie na Bahamy, póki jeszcze można. Podróżuj, póki możesz. Cześć.
Bye bye, Bahama.
Thank you so much. It was amazing.